Jak tam przegrywy, ja jestem już duży. Mam dwa Nintendo i gromadę gąsek.
A ty?
<laughs>
Wóz, moi drodzy. Ja mam propozycję, że dzisiaj sobie zobaczymy Filipa. Bo go tak dawno nie było, że ja już zapomniałem, jak najmłodsze dziecię i najstarsze zarazem muminowe mówi. A jako że z Darkiem się bardzo lubimy, nie, to serio, my się z Darkiem lubimy. Chyba ze wszystkimi się lubimy. Poza Cebę oczywiście. <laughs> No, ale Cebę się nikt kurwa nie lubi. <laughs> To co myślicie o tym? Jak wam się nie chce oglądać Filipa, bo ja nie oglądałem naprawdę od dawna, więc przeskoczyłbym sobie tak z jeden odcinek. I tak sam nie oglądałem, dopiero wszedłem na tak. Dopiero dodałem pierwsze plusy z dzisiaj. I tak sobie myślę. Jak dużo was jest takich, co nie czyta tagu? Mało chyba, nie? Teraz zrobię to na początku, ale może chcielibyście na końcu filmów, dajcie znać w komentarzach, na końcu filmów przegląd śmiesznych memów z wykopu. Chociaż myślę, że na początku to będzie słabe, bo jednak większość osób podejrzewam, że na wykop zagląda. No ale zobaczmy, co my tu mamy dzisiaj. Marcin, jesteś wizytówką firmy, występujesz na YouTube. Szukasz kobiety, więc nie wypada, żebyś sam się strzygł i oszczędzał na fryzjerze. Jezu, jak chamsko. Nawet Mumin. Chociaż strzyże się na łyso, chodzi do fryzjera. Albo obejrzyj na YouTube, jak się cieniuje włosy i robi się przejścia, korzystając z nakładek w maszynce. To naprawdę bardzo proste. No to fakt. Jeszcze jakby mu ktoś pomógł. Ja w pandemii próbowałem to zrobić. No, powiem wam, że udało się, ale bywało lepiej. Bo Marcin podobno, wiecie, nie będę Marcina włączać, nie? Bo to za dużo chyba. No ale kurwa ten sweter zobaczyłem z gruchą. No i patrzę niżej, oczywiście, ktoś go wstawił z gruchą. No idealnie pasuje po prostu. Ta grucha. Powiedz mi, skąd wziąłeś ten wieśniacki sweter, cytując klasyka. I co my tu jeszcze mamy? A, kolejna próba ucieczki z obozu. Już dawno wujek Dobra Rada doradził, co zrobić.
Ten kanał powstaje dzięki społeczności Kambo Universum. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do nas. Wesprzyj kanał na buycoffee.to/billymenadzer.
No, a pisałem ci kiedyś, u świnek paliki trzeba przybić od środka. A no faktycznie. Ale nie na zewnątrz. One mają siłę, jak napierają, palik wychodzi razem z gwoździem. No tak. Śruby nie pomogą.
Znają już słabe miejsce i dalej będą tutaj próbować. Paliki od środka. No, panie Kangurek 06, pan się nadajesz teraz do Stanów, do tego ICE <laughs> albo do obozów, które były popularne na terenach okupowanych przez Niemcy między 39 a 45 rokiem XX wieku. Oczywiście są to żarty, ale faktycznie, no ja wam powiem, że kiedyś byłem w takim domu na grillu, nie wiem, nie pamiętam co to było, na tarasie na drugim piętrze, uwaga. Ogromny taras, nie? I kurwa tam gościu sobie zamontował właśnie ogrodzenie, sam robił i sobie zamontował deski od zewnątrz, nie? No ja dwumetrowy, oparłem się o to, dwumetrowej wagi słusznej. Ja pierdolę. Cudem się tutaj słyszymy, <laughs> szczerze mówiąc. Szybko jakimś cudem zareagowałem, chociaż to był grill mocno zakrapiany, więc mogło mnie tu nie być. A zobaczcie, teraz dopiero zauważyłem, to tutaj ten <laughs> świniak wychodzi dołem jeszcze pod spodem. No fajne są te próby ucieczki, fajne, fajne. Fajne, bardzo mi się podoba. Jeszcze tu jest komentarz Grażynek. Błysk wokół, zadowolenie z imprezy, ale niestety nie tylko z tego powodu. No i Joanna Wiśniewska jest niestety troszeczkę zasmucona. Marcin, zawodzisz widzów, ale masz dobrą oglądalność. Ja ci kibicuję, mówiłem to zawsze i myślę, że zawsze będę to powtarzać. Teraz odkupujesz swoje winy. Jesteś ojcem dla dwóch <laughs> córek, bo już prawie ci Brendę podrzucono. To trochę żarty, ale z Juny to Tarąg, kurwa, jest, jak wiesz, śmialiśmy się, Marcin, z ciebie, były żarty, żarciki, to teraz na poważnie wychodzi, a to jest, myślę, że mało docenione jednak, że tu nie chodzi już tylko o monetyzację, tylko serio, Tarąg ci podrzuciła Juny tak na maksa. Fajnie, że ją przyjąłeś, nie fajnie, że nie ma paszportu i nie jest uznana przez ciebie, to jest dla mnie karygodne i będę to powtarzać. Natomiast u mnie przyznam, że zyskałeś. Nie wiem, czy u innych Finów uniwersum również. Dobra, lecimy sobie do El Filippo.
Wyglądają.
A to jest filmik z dzisiaj. <coughs> Ładnie brzmi kaszel na nowym mikrofonie. Czekajcie, bo próbuję podgłośnić sobie, bo to tak można na mikrofonie podgłaśniać. W sensie sobie sam podgłaśniam, nie? Coś słyszę tego Filipa, ale on jest jakiś wyciszony strasznie.
I też przyszedł pokrowiec na pufy. Jeszcze czekam za pokrowcami na siedzenia, ale fajne milusie. Troszkę za duże minimalnie.
Ej, u was też tak się mówi? Czekam za pokrowcami zamiast czekam na pokrowce? Czekam na coś, a nie za czymś, nie?
Ale jest jak jest. Okej, no to przyszły w końcu pokrowce na siedzenia. I przyszło też moje Nintendo DS. Okej, także jest to Nintendo DS
Ej, ale trafiłem fajny odcinek. DS jest zajebisty. Miałem kiedyś, jak to było tam w miarę nowe. Świetna sprawa, nie? No tylko te gry w Polsce strasznie, kurwa, mało dostępne i drogie wtedy były jak jasna cholera. Także ja polecam wszystkim oczywiście Anbernic. Zapomniałem o ich polecajkach dla was z AliExpress też. Chcielibyście czy nie? Fajne były, zajebiste były te rzeczy, bo to mi zajmowało jednak trochę czasu, żeby to znaleźć, żeby to było coś, czego nie będę się wstydzić pokazać na filmie, nie? Korzyści jakieś tam z tego były wymierne, powiedzmy, ale to po miesiącu, wiecie, no jakieś grosze, no, na jedne <laughs> zakupy w sklepie monopolowym, powiedzmy. Tak przeliczając na kampuczańską walutę. No ale to było jakieś urozmaicenie chyba, tak mi się wydaje.
japońskie, bo w Wietnamie jest bardzo dużo właśnie japońskich. Jest tu taśma, muszę otworzyć taśmą. Bardzo tanio w porównaniu do kosztów, jakie są na zachodzie, dotyczące właśnie tej konsoli.
I w ogóle Japonia jest tak tania, nie? Się zrobiła już od kilku lat, w sensie chodzi mi o zakupy takie codzienne. Nie wiem, jak to licuje z polskimi zarobkami, jak to licuje oczywiście z kosztem zakupu nieruchomości i takim ogólnym utrzymaniem, natomiast ceny w sklepach są bardzo atrakcyjne dla Polaka teraz.
A jeszcze tutaj mam taśmę. Oni tak mocno to owinęli. Nintendo DS nie ma blokady regionalnej. Na zachodzie ceny mocno skoczyły w górę, a w Wietnamie i w Japonii są jeszcze bardzo tanie. W bardzo dobrym stanie.
Ok. Widać trochę już zażółcenie.
A no widać, no. I to jest nawet zarzucenie, sorry, mówiłem do wyłączonego mikrofonu.
To jest mroźny niebieski, ice blue color. Dostępny na rynku amerykańskim i japońskim. USA ukośnik
By the way, już wam mówiłem, co znaczy Lexus. Jak Toyota wysyłała Lexusa i powstał Lexus, to potrzebowali jakiejś zajebistej fury do Ameryki. No i zrobili Lexusa. Nazwa jest, no wiadomo, że Japońcy i Amerykańcy mają w chuj daleko do siebie, ale bliżej niż nam się to wydaje z mapy oczywiście, bo Mumin, jak to oglądasz, ziemia jest okrągła. <laughs> Nie jest płaska. A dobra, kurwa, zgubiłem wątek. No, to Lexus, no to było zwykłe połączenie słów. Proste. Luxury, elegance. Tak w teorii. W praktyce jednak, jak to Japończycy, którzy w szalony sposób nazywają wszystko. Ja do dziś nie powiem wam, jakie ja mam słuchawki. Mam te takie Sony. A mam je tutaj, o. WH1000 X M5. No kto tak nazywa swoje rzeczy? No to nazwa Lexus im wyszła fajnie, natomiast jest to po prostu Luxury Export United States. Proste. Jak to dla Amerykanów, nie?
JPN. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać. Wow, wszystko dobrze działa. Nic nie lata, nie jest luźne. Ekran ok. Zobaczmy, czy jest bateria. Jest bateria! Jest naładowane. Ale ładna jakość ekranu. Ja miałem kiedyś Nintendo DS, ale nie miałem zbytnio żadnych gier do niego. O, trzeba troszkę wyczyścić. Wow, Pic Chat. Ale naprawdę fajne. Ok, jak to się wracało do domu? Do strony głównej? Nie wiem, dobra. Bateria jest słaba, oczywiście.
Śrubki, wszystko super. Mamy oczywiście też wtyczkę na gry Game Boy Advance.
To się chyba slot nazywa. No a niech będzie wtyczka. A, no dobrze powiedziałeś, tylko to się nie tłumaczy na polskie akurat. Chociaż może FILIP ma rację, a ja nie? A?
Super. Ile już lat ta konsola ma? 21? 21 lat? Jakoś tak. No i jest oczywiście ładowarka.
Dobra, ten unboxing może być męczący i chyba będzie męczący, więc oczywiście sobie... O, wyszedł z domu, dobra. Dobra, o, pokaż ten ekran.
Nintendo jest bardzo fajne właśnie na japońskie RPG. Wszystko działa, nie ma problemu. Przynajmniej na tą chwilę. Okej, to ja idę do fryzjera. Nowego fryzjera
Kurwa, przysięgam, że jeszcze po tym poprzednim czytaniu postów z wykopu i zobaczeniu jego fryzury aktualnej uznałem, że musi iść do fryzjera, więc uznał, że nie musi myć włosów ze 3 dni wcześniej. Filippo, kurwa.
innego, nie do tej pani, co zawsze chodziłem wcześniej. Chciałem jeszcze powiedzieć, że
Panie, do fryzjera to się chodzi normalnie do faceta, po pierwsze. Albo do rabarbara zwykłego, powiedzmy. Chociaż ja ich nie lubię, szczerze wam powiem. Ja uwielbiam i uważam, że mam zajebiste włosy. Serio tak uważam. Uwielbiam chodzić do fryzjerów, którzy tak troszkę mówią, wiecie, tacy są... No cześć! Cześć! Słuchaj, siadaj, no co u ciebie? Kurwa, zajebistą robią robotę, ale brody ci nie opierdolam tak jak trzeba.
Nintendo DS, DS Lite nie mają blokady regionalnej. DSi, 2DS, 3DS i te inne mają. Poza 3DS, tym nowym 3DS. Bo Nintendo lubi nazywać swoje konsole bardzo dziwacznie czasami.
Z dupy, oni się tym od Niemców różnią, nie? Zobaczcie, jak popatrzymy na marki samochodów niemieckich, to tam no prawie zawsze Audi zrobiło bałagan z silnikami. Wcześniej BMW, w sensie ja miałem kiedyś BMW trójkę 318, a to było 2-litrowa benzyna.
Więc no, dalej tak jest zresztą, nie? Na przykład jedynka, ta F40 to jest też 308, 118, jest tam w ogóle 1,5. Natomiast to już zabieg marketingowy, ale jakby odpowiada tym charakterystycznym nazwom sprzed 20 lat, w sensie mocowo to się zgadza. A kurwa, Japończycy, ja nie wiem, co oni z tym mają. Tego się w ogóle, to w ogóle nie ma żadnej spójności. Ja tego strasznie nie lubię. Nienawidzę, jak nie wiem, co jest nowsze od czego, nie? Strasznie. Lubię proste rozwiązania, przynajmniej w takim prostym nazewnictwie. Jak chcesz coś wyszukać, typu <laughs> Xbox One, Xbox One X, Xbox Series, Xbox... Aha, jeszcze jest Xbox One S i X, Xbox Series S, Xbox Series X. Amerykanie się zarazili.
To samo. No i tak mniej więcej obstrzygł mnie, ale on dał też żel usztywniający, czy płyn usztywniający włosy,
Harry Potter, ty to on ci w sumie umył włosy tak trochę.
góry i w ogóle grzywkę troszkę rozwaliłem, ale to się potem ułoży. Mam jeszcze niecałą godzinę, muszę lekcję przygotować na jutro. Cici, łobuzie. Pozwalam.
Ej, a co z tą laską? Jest ta laska w ogóle? Gdzieś ona się tu przewija?
A ja pójdę sobie herbatkę. A tutaj mamy zupełnie inną uliczkę.
To jest odkrywcze.
Coś, co jeszcze nie nagrałem. Nie byłem, nie widziałem.
Dobra, tu nie będzie chyba nic ciekawego, więc ja was spauzuję i albo kończymy film, albo coś znajdę. Tam się znajdę, no włączę, nie? I zobaczymy, co tu się... Ho Chi Minh, nienormalne dni. Próbujemy? Boże, po prawej myślałem, że to jest kaczopas. Dobra, zobaczmy ten Ho Chi Minh. Tu się Filipowi z wejściówki dźwięk uciął. Nie ma dźwięku.
Ja mam przerwę. Idę upolować jedzenie dla księżnej Kici. Amku, amku, przejdę się pieszo. Mi się to przyda, bo oczy pieką.
Tutaj pani sprzedaje dobre, smażone banany w panierce i inne różne słodkie rzeczy w panierce smażone od 5 do 8 tysięcy za sztukę. Bardzo dobre. Także można przyjść, każdy
Sorry, ja pauzę wam zrobię, bo muszę się dowiedzieć, bardzo nie lubię, jak oni mówią w tej lokalnej walucie, ja nie znam przelicznika. Dobra. 1000 to jest, no zaokrąglimy, 15 groszy, jakieś powiedzmy 10 już tak w dół. Potem trzeba będzie coś do tego dodać, czyli... Czekaj, kurwa, to ile on zapłacił? No dobra, zapłacił złotówkę. No to w panierce banan może być, chociaż jak na ich zarobki to w sumie <laughs> kurwa drogo jest tak naprawdę.
przychodzi do tej pani. Przyjdzie i raz, dwa, wszystko sprzedane. A ja zamówiłam jakiś obraz, rysunek, żeby postawić na ścianę, przypiąć,
To jest wspaniałe zastosowanie, żeby przypiąć na ścianę, postawić na ścianę. To jest świetny też dobór słów. Z rysunkiem, tak, one od tego są.
żeby bardziej fajniej domowo było w mieszkaniu. Trochę po trochu i mniej jak klinika wygląda. Znacznie lepszy wpływ na psychikę. Teraz jest około właśnie 31-32 stopni Celsjusza, tak. Ostatni tydzień, tydzień przed, 2 tygodnie był bardzo zimne. 23 do 26 stopni Celsjusza tylko było. Także... A wolę jak był zima. Była zima. Wietnamska zima na południu. On się tak śmieje. To ja upolowałem pełno tuńczyków, sardynek, łososi i tak dalej. Cały worek. Prosto z Japonii rybki, z Korei, wszystkie rodzaje rybki z różnych narodowości. Także
<laughs> A filet to jest jaka narodowość rybki? Ktoś się orientuje?
moja kicia ma co jeść.
Nie wiem, może z 35 paczek kupiłem. Jeszcze przekąski, bo oczywiście to co najlepsze, to wszystko dla niej.
Jak ta twoja cicia dziewczyna, bo ja o to, no ktoś wie coś. Przecież nie będę oglądał tych gniotów, żeby się dowiedzieć, jak tam cicia. Ta prawdziwa, duża cicia, a nie mała. Jest?
No, zamykają sklep chyba. Czyli sklepik, nie ma już. Nie ma produktów. Drukarnia też tam jest pełno drukarni. Można sobie powydrukować różne rzeczy bez problemu. Okej, pełno bananków było i już jeden tylko został. Każdy się rzuca na te banany. Bo banany są super.
Jest tam też taki pierdolnik. Wiem, że to liście w większości są na ziemi, natomiast jest tam trochę syfu. O, coś przyszło.
No i przyszły paczki. Sporo paczek przyszło naraz. Nie tak po jednej jak zawsze. Także mogę nagrać porządnie, co tutaj jest. A Cici już jest ciekawska. Była na tym, miałem fajne nagranie, ale poszło, nie mogłem nagrać. No, usunąłem, usunięte było, <laughs> niechcący. Okej, no to otwieramy, nie Cici? Zobaczymy, co jest. Okej, to przyszły dwa obrazy. Hiroshi Yoshida, namalowany obraz rzeki. Drugi obraz Hasui Kawase, deszczowy dzień w świątyni Kasuga w Nara. Także sobie po pierwsze tutaj w pościel przyszła kołdra, poduszki, żeby usiąść. No i nówka sztuka Red Dead Redemption na Nintendo. Bardzo
Zajebista gra. Wiem, że to jedynka. Jedynka jest też świetna. W ogóle jakiś remaster podobno wyszedł. Muszę sobie to ogarnąć. By the way, skąd masz iPhone'a starego? Od 6 do 8 albo SE. I skąd te papierosy? Co to ma być? Czyje są papierosy? Mów już tutaj. Takim młodym nie wolno palić.
długi czas chciałem w tą grę pograć. No i oczywiście wpadłem na pyszną zupę pho, ale ja jak zawsze z kurczakiem, zielsko.
Ten głos jest taki, że ja go nie podbiję. Możecie się ze mnie śmiać, że nie umiem wyrównać głosu, że mam zły mikrofon. Nie mam tym razem. Nie podbiję tego głosu. To jest niemożliwe. To jest nagrane tak, że chyba musiałbym aż dać pauzę i coś z tym zrobić.
Chili, sos ostry chili, papryczki, nie papryczki i sól. Odważyłem się trochę tej soli wrzucić wietnamskiej. Oczywiście moja to wołowina, jak zawsze.
Czekaj, jeszcze coś.
Okej, to ja idę. Kolejny dzień, nie wiem już który. Idę teraz jeść zupkę pho.
Fo za fo chodzenie, no to może być taki nasz, tylko ważne, Filip nagrywa filmy bardzo rzadko w sumie, raz na tydzień, taki jeden. Chyba faktycznie zaczął to robić już tylko i wyłącznie hobbystycznie. Skończyły się żebry, to też muszę podkreślić. Wiecie, muszę być uczciwy w tym, nie? No to nie jest tak, że będziemy jebać kogoś dlatego, że tak robiliśmy. Ale też jest ten kanał po to, żeby pokazać, że ktoś się zmienił. Ja tu wpadłem nie oczekując nic, a w sumie dostałem kawałek dobrej zabawy, ale głównie przez to, że no, że po prostu lubię Nintendo, gry i tak dalej. Trochę mnie to zaciekawiło na początku. Moi drodzy, dajcie znać jeszcze raz was proszę w komentarzach, czy chcecie, żeby po pierwsze wrzucać co jakiś czas przegląd z wykopu, czy to robić na początku filmu, czy na końcu filmu. Wiem, że większość z was na wykopie jest. Ja jestem za tym, żeby robić to na końcu filmu dla chętnych po prostu, jako taki bonus, w cudzysłowie oczywiście, ode mnie dla was, dla tych, którzy nie wchodzą na tag. I drugie pytanie, czy te moje polecaki z chińskich rzeczy jeszcze byście chcieli? Ja mam dylemat moralny, bo <laughs> w obliczu wojny gospodarczej między Unią Europejską, a jestem wielkim fanem Unii Europejskiej, jestem fanem również czegoś na wzór federalizacji. Po prostu sytuacja na świecie jest taka, że musimy się przeciwstawiać i po to powstała Unia Europejska, żeby przeciwstawić się takiemu gigantowi jak USA, no a teraz i Rosji. Teraz Rosja odpadła zupełnie, natomiast zostaje nadal USA i Chiny, więc myślę, że powinniśmy być przynajmniej gospodarczo bardzo mocno skonsolidowani. Nie wiem, czy kurwa moralne będzie, żeby polecać te rzeczy z Chin, których sam nie zamawiam. W sensie kupuję je, ale kupuję je w sklepach europejskich. Ale to też <laughs> nie będę wam pierdolić głupot. Wynika to z tego, że mi się nie chce czekać po prostu i wolę to kupić już na miejscu z dostawą na jutro, kiedy zamówię o godzinie 15. We wtorek to w środę o godzinie 12 ja już to mam. Dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się ciepło. Kłaniam się nisko. Bardzo dziękuję Wendigo. Bardzo dziękuję Poli. Bardzo dziękuję Lucky Lucky. Bardzo dziękuję również oczywiście Galonimowi, Danielo XXX, Ines Cortez, Dominikowi Pietrasowi. Mam nadzieję, że mogę to powiedzieć. Jak coś tutaj znać, szybko wytnę.
Również Rzymianinowi 007 oraz alkoholikowi z Manhattanu przez CH, bardzo dobry znak rozpoznawczy, podoba mi się, oraz Mirkowi Michalkowi, który prowadzi naprawę samochodów. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Moi drodzy, was pozdrawiam wszystkich oczywiście również. Życzę wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło. Ja się kłaniam nisko. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się. Buziaki. Pa.
Ten kanał powstaje dzięki społeczności Kambo Universum. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do nas. Wesprzyj kanał na buycoffee.to/billymenadzer. Możesz wesprzeć blikiem, przelewem albo kartą. Spokojnie, transakcja jest bezpieczna. Serwis jest objęty nadzorem Komisji Nadzoru Finansowego. Dzięki.